Witam. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wymienić boczny kierunkowskaz w lusterku w Toyocie Avensis z 2010 roku. To jest chyba symbol T27, z tego co pamiętam. Ponieważ ten kierunkowskaz mi nie działa, podejrzewam, że tam dostała się po prostu woda. On jest tutaj troszeczkę pęknięty. O, nawet jest brudny, zaparowany jest. Tam jest taka elektronika, która podejrzewam, że wysiadła i muszę go wymienić. Ja taki kierunkowskaz sobie zamówiłem na Allegro. Kosztował mnie około chyba 130 zł. I teraz spróbujemy go właśnie jakoś wymienić. Od czego zacząć? Najpierw musimy ściągnąć tą obudowę. Ona tu się, u mnie akurat już ją ściągałem, ale pokażę Wam, czego używałem do ściągnięcia właśnie tego plastiku. Ja mam takie plastikowe łyżeczki. Dlaczego plastikowe, a nie na przykład śrubokrętem? No, z bardzo prostego powodu. Ponieważ jak będę używał śrubokręta, jakiegokolwiek dużego, po prostu porysuję lakier. Więc używam takich właśnie, kupiłem sobie takie plastikowe właśnie szpatułki, łyżeczki, nie wiem jak to woli. Bardziej jakaś taka szpatułka. I używam je wszędzie tam, gdzie mogę coś porysować lub uszkodzić. Na przykład jak coś wyciągam właśnie plastikowego lub po prostu na przykład, nie wiem, jakąś szparę po prostu tutaj mam między na przykład szybą a lakierem, żeby tego lakieru po prostu nie porysować, to używam czegoś takiego. Dobra. Jak to ściągnąć? Podważamy sobie delikatnie z góry. Właśnie próbuję podważyć. O. Ale jedną ręką mi trudno, więc ja spróbuję to ściągnąć i zaraz Wam pokazać, jak to ściągnąłem. Właśnie mi się udało i zaraz Wam coś pokażę. Dlaczego od góry ściągamy? Dlatego, że na dole, zobaczcie, tak to wygląda po ściągnięciu. Na dole są takie po prostu zaczepy, które trzymają od dołu. Jeżeli zaczniemy ściągać od dołu, to po prostu nam to się obłamie. Tutaj ktoś wcześniej już chyba ściągał, albo może ja ułamałem, nie wiem. Tu jest jeszcze środkowy taki zaczep, oto zobaczcie, on jest ułamany już. O, już nie trzyma, tylko trzyma na dwóch dolnych.
Więc nie wiem, czy ja go łamałem, czy ktoś go ułamał. Nie wiem, w każdym bądź razie widzę, chyba to jest nowy łamany. Być może, że ja łamałem. No ale trudno. A u góry siedzi po prostu tylko w tej krawędzi tutaj przy uszczelce. Tu uszczelki nie ma. Tylko to jest plastik z plastikiem, po prostu się łączy i to wszystko. Także tak to wygląda. Czyli po prostu ściągamy, jak mamy to założone w ten sposób. O tak o, to ściągamy to od góry i delikatnie podważamy i wysuwamy. Dobra, co dalej? Teraz musimy sobie tutaj wziąć lusterko, jak najbardziej skręcić w lewą stronę, w prawą stronę i troszeczkę ją wziąć do góry. To znaczy w zasadzie w prawą stronę i do góry, żeby ono było po prostu, żeby nam się tu zrobiła taka szczelina. I tam, nie wiem, czy to będzie widać, podejrzewam, że nie będzie widać, ale zaraz Wam pokażę na... A może będzie widać. O! Tu jest jedna śrubka. O! I na dole, podejrzewam, że nie będzie jej widać tutaj, bo jest za ciemno, chociaż spróbuję ją jakoś zlokalizować. O tu. No nie będzie widać, niestety. Może, czekajcie, może światło włączę. O, może będzie widać. O tu, o. Jest druga śrubka. Tak to wygląda na nowym. Kierunkowskaz jest tak. O, tu jest ta jedna śrubka i to jest ta druga śrubka. I zobaczcie, że ona również ma takiego klipsa, na którym się tutaj trzyma, taki zaszczep. I tutaj z drugiej strony, żeby go również nie wyłamać, to jest bardzo ważne, że podczas ściągania tutaj musimy też zwrócić uwagę, żeby tutaj delikatnie nacisnąć, żeby nam to wyszło. I później również od dołu musimy to od góry również tutaj spróbować nacisnąć, żeby nam się to tutaj odczepiło. Dobra, spróbujemy to odkręcić. Śrubki już mam odkręcone. Teraz, tak jak powiedziałem, musimy tutaj próbować delikatnie to podważyć, o tu, żeby nam to wyszło. Nie wiem, czy będzie... No jednak muszę użyć drugiej ręki. Nie. O. Jednak muszę użyć drugiej ręki i tak samo jest od dołu. Także zaraz Wam to pokażę, jak to spróbuję zdemontować. I pchnąć. Ten już poszedł nam. O. I o, proszę bardzo. I mamy już kierunkowskaz odłączony. Co dalej? No dalej musimy wypiąć ten kabelek. Znowu nie wiem, czy uda mi się wypiąć na jedną rękę. Może mi się uda, może nie. O, udało mi się wypiąć na jedną rękę. No i zobaczcie, jaki on tutaj jest zaparowany. Po prostu dostała się do niego woda.
Teraz sprawdźmy, czy będzie nam działał drugi, bo się okaże, że może wcale nie będzie działał. Wtedy będzie lipa. No ale cóż. Podłączmy i zobaczmy. Dobra, podpiąłem na razie samymi kabelkami. I teraz zobaczę, czy w ogóle zadziała, bo się okaże, że może w ogóle nie działać. No ale cóż, włączyłem tamten kierunkowskaz, tamten działa. Teraz włączmy ten. No i już widzę, że działa. Fantastico. Dobra, skoro działa, no to montujemy z powrotem. Mam nadzieję, że pójdzie tak samo łatwo jak przy demontażu. No dobra, teraz w drugą stronę. Najpierw musimy go tutaj sobie delikatnie ułożyć, tak jak ma iść. O, mam nadzieję, że będzie pasował, bo tutaj coś widzę, że on tu jakieś stwarza opory. O, wszedł. Oj, kuźwa. Ale coś mi tutaj z tej strony nie chce wejść. Zaraz. Sekundkę, ladies and gentlemen. Tu wszedł. A czego to nie wchodzi? No nic, muszę go jakoś tutaj delikatnie. Telefon muszę odłożyć i jakoś go dwoma rękami próbować włożyć. No i zobaczcie, dwoma rękoma i bez problemu wszystko ładnie weszło. Teraz nam pozostaje tutaj to te śrubki, o których mówiłem. Tu jedna i tu druga zakręcić. No i dobra, teraz czym tu kręcimy? No ja mam taki mały śrubokręt. To jest Torx. O. No niestety on musi być cienki i on musi być dosyć taki, no nie wiem, tu ma gdzieś z 5 cm długości. Ponieważ jak będzie gruby, to jak o tym próbowałem odkręcić, no to niestety o ta końcówka przeszkadza tutaj i tam nie ma podejścia między lustrem a plastikiem. Więc no niestety musicie mieć jakiś taki małego Torxa, żeby można było jakoś to ogarnąć. Akurat taki mam, a jakbym nie miał, to bym musiał pojechać kupić. O, okej. No to wkręcamy.
Słuchajcie, jeszcze bardzo jedna ważna rzecz. Pamiętajcie, żeby... Kurde, tutaj trochę... O. Żeby używać odpowiedniego rozmiaru śrubokręta, Torxa, do odkręcania śrub, ponieważ te śruby dosyć mocno tam są zakręcone i one są dosyć małe. To jeżeli użyjemy troszeczkę za małego tego Torxa, to robimy śrubę po prostu i nam później będzie ciężko to odkręcić. Więc bardzo ważne, żeby po prostu, żeby właśnie używać odpowiedniego klucza, znaczy odpowiedniego śrubokręta. O. Dobra. Bo jak będzie za mały, to nim wydaje nam się, że jest ok. Kręcimy, a de facto tam jest za duży luz po prostu i to się obrabia ta śruba. I po kilku razach po prostu nam się to wszystko upierdziuli. Dobra, teraz obudowa. Ostatnia rzecz, czyli obudowa. Obudowę tak samo zakładamy od dołu. O, musi nam tam się dokładnie wpasować. I znowu muszę użyć obie ręce, także na razie muszę odłożyć telefon. No i na obie ręce wszystko elegancko piknie. Wszystko się trzyma tak, jak powinno się trzymać. Sprawdźmy jeszcze raz, czy wszystko działa. Tutaj troszkę lampę sobie odsuniemy. Moja lampeczka. Zobaczymy. Easy come, easy go. O kuźwa. Dobra. No piknie. No i wszystko elegancko. Czas, jaki poświęciłem na to, to jakieś pół godziny. Także nie jest to naprawdę trudne. Pozdrawiam, cześć.